Witam Państwa, to jest kolejny specjalny odcinek na moim kanale z serii Mity i Legendy. Tym razem zajmujemy się w tym odcinku specjalnym duchem, który jest oto tam na pustyni. Widzicie, jeden koleś mi to przysłał, że tam jest niby jakiś duch. Mi przysłał to, ta wiadomość i pokazał mi to nawet na filmiku. Nie wiem, jak ten koleś się nazywał tam na YouTubie, jaki miał nick, ale od razu poleciałem tutaj i chciałem to sprawdzić. On mi już to dawno przysłał, ale ja to dopiero teraz tutaj nagrywam. I tu jest niby duch. Proszę Państwa, to nie jest żaden duch. Niektórzy mogą się bać, że to jest jakiś duch i później mówią, że niby jak tam przylatują, to ten duch znika. Nieprawda, to nie jest duch. Zaraz wam pokażę, że tam jest trawa. Widzicie? Czekajcie, aż tam zjada na dół. O, widzicie? To jest trawa. No i po prostu, jeśli jesteśmy daleko, to ta trawa się tak jakby przestaje ładować i po prostu tutaj zostaje tylko taki model, taka gazeta choćby takie, bo te krzaki to jest po prostu taka choćby kwadratowa gazetka, 4 razy, raczej 2 razy na pół złożona, żeby z tego był kwiatek, widzicie? I zakolorowana jakoś tam. No i jak my idziemy gdzieś tam daleko, to te kolory znikają i zostaje tylko ta pusta biała gazetka, taka jakby, taki model. No i po prostu wszyscy myślą, że to jest jakiś duch. A to nie jest żaden duch. Jeszcze raz to tutaj wam pokazuję. Szkoda, że nie mogę wziąć aparatu na jetpacku, to by lepiej było widać wszystko. O, widać teraz. Jest tam niby jakiś duch. A to nie jest wprawdzie żaden duch, więc się nie bójcie. O, widzicie, to jest po prostu, tam jest ta mała trawka taka, co jedna osobno była, a tutaj te więcej. Kurde, jakby tak szło się jakoś zbliżyć, czekajcie. Kurde, się zabiję tak. Może wam to jakoś udowodnię na waszych oczach tutaj. Wy teraz to oglądacie. Czekajcie. Zbliżymy se. Będę tak podchodzić. Poczekajcie, bo znowu tutaj spadnę. O kurde. Spaduję. Teraz tego wcale nie widać. Może tutaj jakoś się zbliżę, tak? Tu. Albo co? Czekajcie. Widać to. No teraz tego wcale nie widać, kur...
No gdzie jest ta trawa? Gdzie to było? Kurde mać. A zresztą to jest nieważne, no po prostu widzicie, że to nie jest żaden duch. I tutaj też jest plotka, że tutaj stąd wyłazi jakiś zombie w środku nocy i coś tu, kurde, żere kogoś i w ogóle. A to są jakieś, kurde, plotki, jajca i na modach pokazane filmiki, raczej nagrywane filmiki na modach, że tam coś niby chodzi, jakiś duch i jakiś, kurde, zombie i wszystkich zżera i zabija, a to jest nieprawda. Dobra, ja kończę ten odcinek, bo nie chcę, żeby to znowu trwało 20 minut. Tak więc na razie zapraszam na moje inne filmiki, nie tylko poświęcone GTA San Andreas. Na moje wszystkie filmiki zapraszam. I niedługo znowu się pojawi jakiś specjalny odcinek w San Andreas albo w innej części GTA. Tak więc żegnam was, na razie.